Witam na moim kanale. Jest to oferta sprzedaży bezwypadkowej Vengi 2015 rok, 1.4 benzyna. Auto z potwierdzonym, udokumentowanym przebiegiem 98 tysięcy kilometrów. Moka kolor, 15 rok, bezwypadkowa, fajny potwierdzony przebieg. Dobra wersja wyposażenia, auto świeżo sprowadzone i zarejestrowane w kraju. Silnik 1.4 stosowany w wielu autach tej marki. Kolor perła metalik, naprawdę bardzo ładnie zachowany. Opony wielosezonowe na aucie, świeżej. Wersja z keylessem, podgrzewane fotele, kierownica, klimatronik, 4 elektryczne szyby, lusterka. Czyli już tak samochód skonfigurowany przyjemniej, porządniej. Pełna dokumentacja przebiegu. Auto na żywo naprawdę bardzo ładnie wygląda, nie jest poniszczone, nie jest zajechane. Posiada tylko mikroślady użytkowania. Wersja poliftingowa. Auto kompletne, czyste. Co ważne, pełna historia serwisowa. Książka w formie papierowej. W każdym serwisie Kii też przebieg jest potwierdzony. Dokumentacja, rachunki, faktury, wszystko co było obsługiwane w Kii lub poza innym serwisem, wszystko jest tutaj potwierdzone. Jest tu komplet też niemieckich TIF-ów. Wszystko potwierdza przebieg tego samochodu. Wszystko jest dokładnie opisane, potwierdzone, co kiedy, przy jakim przebiegu. Jasna i czytelna i klarowna historia.
Także wszystko jest tutaj do przejrzenia i zweryfikowane i potwierdzone. Środki czyste, kompletne. Auto nieumęczone, niezajechane. Oczywiście miernik lakieru udostępniam na miejscu. Można sobie wszystko zmierzyć, zweryfikować, sprawdzić do wyboru. Oczywiście można też auto sprawdzić w autoryzowanym serwisie Kii lub na stacji kontroli pojazdów. W całej historii auto miało w tym miejscu obcierkę, przecierkę parkingową. Jest zdjęcie, jak to wyglądało w chwili obecnej. Nie ma tutaj śladu. Jest wyłącznie druga warstwa lakieru. Oprócz tego auto nigdy nie miało żadnego wypadku ani kolizji. Kto szuka pewnego egzemplarza, zapraszam do kontaktu.